Słuchajcie, dobry wieczór. W ogóle jest tak, że ja przed chwilą już opowiedziałam tą baśń, ale ponieważ jestem bardzo nowa na tym YouTube, więc dostałam wiadomości, że wciąż jest ogłoszenie, że ta baśń czeka na opowiedzenie i że pojawi się wkrótce, więc opowiem to wszystko jeszcze raz. I w sumie bardzo się cieszę z tego. Więc to będzie dwa razy. Jedno będzie w poziomie, drugie będzie w pionie. <laughs> Więc chciałam Was powitać bardzo serdecznie na wieczorze Baśni Ludów Ziemi. I tym razem opowiadam z miejsca, na które ludzie dawno, dawno temu wołali. Nie pamiętam, jak to się mówi w tym dawnym języku. Próbowałam sobie to zapamiętać, ale nie pamiętam. Ale tłumaczenie pamiętam. Przypomnieć. Tłumaczenie jest trzy przylądki. I ta wyspa, na którą przybyłam dzisiaj, jest dla mnie zupełnie nowym krajobrazem. Więc znalazłam się na niej i nasłuchuję, wędrując po niej. Patrzę na jej piękne kamienie. Mam tutaj bardzo dużo kamieni, które zbierałam dzisiaj nad brzegiem morza. I przyglądałam się im i patrzyłam na horyzont. I próbowałam sobie przypomnieć coś, co jest mową wewnątrz. Taką mową, która jest dla mnie baśniarstwem. I I czuję, że ta wyspa zaczęła już opowiadać swoją baśń. Ale dzisiaj ja na powitanie pragnę podarować jej swoją baśń, baśń z mojej ziemi, z obrazów, które są we mnie bardzo oczywiste i bardzo klarowne. Takich krajobrazów, które zazwyczaj są wplecione w moje pieśni, moje baśnie, które wędrują ze mną. Pragnę podarować tą baśń w darze dla tego miejsca, jak kwiat, aby być może przy dobrych wiatrach, jak mój przyjaciel stąd powiedział, z łaską, być może usłyszę szept tej wyspy, który zmieni się w baśń dla ludzi i dla mnie. Mówią, że ta wyspa, która nazywa się w dawnej mowie Trzy Przylądki, ta wyspa, jedna z legend mówi, powstała, kiedy trzy piękne nimfy, trzy kobiety celestialne leciały poprzez niebo, okrążały tą ziemię, przyglądały się jej, wędrowały w ten sposób, tańcząc i zbierały z różnych miejsc, najpiękniejszych miejsc, kwiaty, kawałeczki ziemi, zbierały owoce, zbierały krople wody z rzek i ze źródeł. I kiedy przelatywały tutaj nad tym morzem, Śródziemnym Morzem, raptem zatrzymały się i poczuły coś bardzo dobrego. I wiedziały, że pragną tu zostać. Słońce rozświetlało wtedy wodę tak pięknie. I te trzy celestialne kobiety, trzy nimfy obdarowały wodę w tym miejscu swoimi darami, które zbierały po całej ziemi. I kiedy te piękne kwiaty, krople wody, słodkiej wody, owoce wpadły w morze, najpiękniejsza tęcza wzniosła się. I z tej tęczy pojawiła się wyspa. Wyspa oblana słońcem.
I te trzy celestialne kobiety wiedziały, że to jest ich nowy dom na ziemi. I tańcząc rozpierzchły się na trzy krańce tej wyspy, ustanawiając trzy przylądki. I zamieszkały tutaj, na tej wyspie, gdzie panuje potężny wiatr, na tej wyspie oblanej słońcem, otoczonej śpiewem fal, wyspie, która zdradza sekrety ognia głęboko w ziemi. I dla wędrowców, którzy tu przybywają, w momencie łaski zdradza dźwięk swojego oddechu, przypominając nam o naszym oddechu i o tym, co kryje się u jego początku. To jest moja baśń dla tej wyspy. Pochodzi z wielkich prerii. I ta baśń jest moim kwiatem dla tej ziemi.
Mówią, że tak jak teraz wygląda ten świat, był czas, kiedy wyglądał inaczej i wiele roślin, wiele stworzeń, które są teraz tutaj, nie było ich wtedy. Tak mówi wiele baśni, przypominając, że wszystko jest w ciągłej zmianie. I mówią, że dawno, dawno temu wielkie prerie falowały tylko trawami i maleńkimi krzewami. Bo to był czas, kiedy tam, gdzie teraz rozpościerają się wielkie równiny, <clears throat> po ziemi wiał potężny wiatr. Mieszkał tutaj i czuł się gospodarzem, właścicielem. I tylko te trawy i te krzewy, które potrafiły znieść jego podmuchy, mogły przetrwać. A słodka Matka Ziemia czuła w swoim sercu tyle kolorów i tak bardzo pragnęła, aby jej szata pokryła się kolorami, tak jak czuła w sercu. Zapragnęła, aby wyrosły najpiękniejsze kwiaty, żółte, fioletowe, niebieskie. I wtedy z jej serca, z pragnienia jej serca, z jej miłości, jeden kwiat przebył drogę przez ciemność na powierzchnię ziemi, ale natychmiast duch wiatru, kiedy zobaczył kwiat, zaczął wiać swoją wielką siłą. Nie chciał, aby ktokolwiek pojawił się na powierzchni ziemi.
I wiał tak potężnie, że zabrał życie tego kwiata i jego duch wrócił natychmiast z powrotem do serca Matki Ziemi, tam, gdzie wraca wszystko i gdzie wszystko ma swój początek. I potem następne kwiaty próbowały przejść na powierzchnię i za każdym razem działo się to samo. Duch wiatru zabierał ich życie i kwiaty, ich dusze wracały z powrotem do serca Matki Ziemi. I w końcu Matka Ziemia była smutna. Tak bardzo pragnęła, aby to, co w jej sercu pojawiło się na powierzchni. Te kwiaty były zbyt delikatne, nie mogły stawić czoła duchowi wiatru. I wtedy jeszcze jeden kwiat. Maleńka róża powiedziała: słodka Matko Ziemio, ja wyrosnę dla ciebie na powierzchni, ozdobię twoją szatę. O moje dziecko, moje słodkie dziecko, tak bardzo bym tego pragnęła, ale czy to możliwe, abyś przetrwała, kiedy tam szaleje duch wiatru? Ale maleńka róża czuła, że pragnie spróbować i przedostała się na powierzchnię ziemi. I kiedy tylko duch wiatru zobaczył jej kolor, zaczął w swoim szalonym pędzie podążać ku niej, aby zdmuchnąć ją tak jak wszystkie poprzednie kwiaty. I raptem zatrzymał się. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Oto poczuł oddech preriowej róży. I był on tak piękny, najsłodszy zapach, że duch wiatru w swojej sile i potędze zatrzymał się i poczuł, że zniszczyć tego piękna. Poczuł, że pragnie śpiewać dla tej róży najpiękniejsze swoje pieśni i że pragnie ją chronić.
I potem, kiedy duch wiatru od tamtej pory zaczął śpiewać delikatnie po wielkich równinach, inne kwiaty mogły iść przetartym przez preriową różę szlakiem i pojawiły się na powierzchni, zdobiąc szatę Matki Ziemi ku jej wielkiej radości z jej serca. I nawet kiedy czasami zdarzyło się, że duch wiatru w swojej wielkiej sile rozpędził się i nad preriami zawirował sztorm, kiedy tylko spojrzał na preriową różę, od razu uspokajał się. I tak jest do dziś dzień. Ludzie Lakota uwielbiają ten mały różowy kwiat. Mówią, że jego kolor chroni, bo w swojej delikatności ma wielką siłę, która chwycić.
Więc wrzucam dzisiaj preriową różę do wody i z ciekawością będę szła przez te dni. I być może ta wyspa objawi się baśnią. Takie jest dla mnie żywe baśniarstwo. I potem będzie dla mnie ogromnym zaszczytem, jeśli tak się zdarzy, aby tą baśń zaśpiewać, aby wzleciała poprzez mowę ludzką. To jest nasza stara umiejętność, najstarsza, najbardziej naturalna. Rozmawiać poprzez obrazy to najstarsza mowa, pierwotna mowa, pierwsza mowa. I teraz jest taki piękny czas, kiedy ta mowa na nowo ożywa i staje się dla nas najbardziej oczywistą. Więc dziękuję za wiatr, który przywiał mnie tutaj i za to, że możemy wieczorami spotykać się wokół baśni w baśniach. Życzę Wam bardzo dobrego wieczoru i dobrego tygodnia. I do zobaczenia za 7 dni. Dobranoc.